Witamy ponownie na Torze Łódź. Mamy do przetestowania najnowszą Toyotę G R Yaris z automatyczną skrzynią biegów. Sprawdzimy dziś, jak działa automat. Zobaczymy, czy uda nam się uzyskać lepszy czas przejazdu pełnej nitki toru w stosunku do poprzedniej wersji z manualną skrzynią biegów. I zaczynamy okrążenie pomiarowe na Torze Łódź. Zobaczmy, jak poradzi sobie automat. Jest delikatna zwłoka, delikatne opóźnienie. Ta skrzynia nie... Chociaż skrzynia nie radzi sobie najgorzej. Zobaczymy, jaki będzie czas. Troszeczkę się tutaj skrzynia pogubiła. Pamiętajcie, że jedziemy w trybie automatycznym, bez łopatek, bez hamowania lewą nogą. Jest całkiem nieźle. Jesteśmy po paru szybkich okrążeniach toru Łódź i wydaje mi się, że udało nam się rozwiać obawy, że skrzynia automatyczna nie będzie yy, dawała rady. Absolutnie nadaje się na nawet nasz kręty techniczny siedemnastozakrętowy tor. Czasy, jakie nam się udało uzyskać yy, z automatyczną skrzynią biegów, są praktycznie porównywalne na tym samym poziomie co poprzednik w wersji manualnej, ale pamiętajcie, że tutaj mamy lepszą trakcję, lepszą przyczepność, auto jest stabilniejsze, czyli tracimy gdzieś na tej skrzyni, bo wydaje mi się, że gdyby to był manual, czas byłby o sekundę co najmniej lepszy, czyli nie minuta zero jeden, tylko równa minuta. Jedziemy na cywilnych oponach, na cywilnym, sugerowanym przez producenta ciśnieniu nawet w oponach. Ta sama nitka toru, którą pokonywaliśmy poprzednim G R-em, nic się nie zmieniło, ten sam asfalt, przyczepnie, sucho, mamy absolutnie porównywalne czasy.
Nasze wrażenie jest takie, że delikatnie tracimy na wyjściu z zakrętu. Ta skrzynia minimalnie spóźnia się z reakcją, ale naprawdę minimalnie. W manualnej skrzyni biegów byłoby szybciej. To są właśnie te ułamki sekund, których potrzebujemy, żeby pobić czas poprzednika, żeby być szybszym niż poprzedni G R. Poza tym samochód jest wygodniejszy, ma lepszą pozycję dla kierowcy, siedzimy niżej, lepiej widzimy, mamy dostęp do zegarów i wszystkich informacji natychmiast. Mamy studzenie intercoolera wodą, mamy w bagażniku zbiornik na prawie cztery litry wody, która wystarcza na kilka okrążeń toru Łódź, żeby go dobrze schłodzić. Dodatkowo schłodzone, wiadomo, powietrze trafia do intercoolera, lepiej się kompresuje, auto jest mocniejsze, mamy więcej mocy. Kolejna kwestia, ergonomia deski rozdzielczej i wyświetlaczy. Dużo memów widzieliśmy na ten temat, ale w praktyce niżej kierowca siedzi, przestrzeń między lusterkiem a deską rozdzielczą jest większa. Te zegary są do nas zwrócone, pokazują nam wszystkie informacje, których potrzebujemy i nie musimy robić czegoś takiego z lusterkiem, bo nie ma potrzeby. Wszystko doskonale widzimy, bez składania lusterka, bez wyjmowania, bez modyfikacji fotela. Jest dużo lepsza pozycja dla kierowcy, wygodniejsza i czujemy lepiej auto, bo siedzimy niżej. I jeszcze jedna bardzo duża zmiana. Nie musimy mieć pajęczyny kabli. Wystarczy nam Bluetooth i mamy sparowany Apple CarPlay bądź Android. Dziękujemy za oglądanie naszego filmu. Mam nadzieję, że podobał Wam się test porównawczy nowego i poprzedniego G R Yarisa. Jeżeli ktoś chciałby się na własnej skórze przekonać, jak jeżdżą poprzedni i nowy model, zapraszamy na Tor Łódź. Możecie skorzystać, samochody są dostępne na track dayach, na szkoleniach, na imprezach firmowych. A bądźcie też wyrozumiali, proszę, jest to nasz pierwszy film. Jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, będziemy robili kolejne.